Jest.
Ja jeden lifehack ci mogę powiedzieć z tą grą, słuchaj, który odkryłem po dziesięciu godzinach.
Oho.
Jak jesteś w tych menu i przełączasz sobie te właśnie tam przedmioty w górę i w dół, to jak wciśniesz w lewo i w prawo, to będziesz kategoriami w dół leciał.
Żartujesz sobie.
Nie, poważnie, naprawdę.
Tu są kategorie?
I to jest tak, zobacz, patrz teraz, zrób to, widzisz?
O mój Boże, naprawdę!
Ja też po dziesięciu godzinach to skumałem.
A ja, a ja co najwyżej jechałem jakby do góry, klikałem, żeby być na dole.
Tak, wiem, wiem, wiem.
Nie. No. O Jezus Maria, się zaczyna. Dobra, okej, zero strachu.
Dobra, skupmy się, skupmy się, skupmy się, skupmy się.
Szymon trzyma, Szymon trzyma mnie za rękę, damy radę. Gdzie jest ten obszar z wynurzonymi? Daleko. Chociaż dwieście siedemdziesiąt metrów. O! Ty, przepraszam. Już mi każe wstrzymać oddech?
Gra granaty w dłoń.
Halo? Właśnie, chyba to może być dobry... Nie, drabina może!
Może drabiną.
Ja w ogóle y, widziałem kolejny, kolejną poradę. Y, jeżeli się trzyma jakiś, y, jakąś paczkę w ręce i zrobisz zamach atakiem i puścisz w dobrym momencie trigger, żeby puścić paczkę, to miotasz tym po prostu neseserem jak, jak Hitman co najmniej.
Tak. Tak, tak. To jeszcze w jedynce chyba działało nawet.
Muszę przetestować jedną rzecz. Robiłem to na filmie, nie udało mi się tego zrobić na filmie, więc muszę spróbować to zrobić teraz. Eee, wybiorę sobie mojego splota, przygotuję mojego splota i teraz mi pozwoli, dobra.
Bum! Za mały plecak miałeś wcześniej.
Tak, miałem za mały plecak. Te, żeby wszyscy tutaj na czacie, którzy mi to wypisują w wiadomościach na Instagramie i w komentarzach pod filmem, zdawali sobie sprawę, tak, wiem, że się tak da zrobić. Cichy transport, aha, cichy tragarz. Jestem, jestem niepocieszony, że nadaje mi cały czas tytuł cichego tragarza, chociaż to jest trochę chyba nie do uniknięcia na samym początku, jak się gra. Nie ma zbyt wielu okazji na walkę, bo ja raczej, ja raczej w skradankach jestem tym, który idzie potem taktyką, że jak nie macie kto znaleźć, to ci nikt nie znajdzie.
A. No to też jest fakt.
Dlatego nigdy, jak, jak coś było stricte skradanką, to ja autentycznie nie mogłem w to grać, bo, bo to się nigdy dobrze nie kończyło. Ja mam ten toksyczny trait, że ja będę czekał piętnaście minut w jednym miejscu, żeby ruszyć się, bo próbuję analizować jakieś tam wzorce zachowania jakiegoś strażnika i ostatecznie podejmę tą decyzję w najgorszym możliwym momencie.
O, to ja mogę jedną rzecz powiedzieć a propos tego, co powiedziałeś. Wczoraj miałem taką akcję, to nie będzie jakiś super spoiler, bo to jest raczej dynamiczna rzecz, ale miałem taką akcję, gdzie była baza, w której tam coś musiałem ogarnąć, nie?
Mhm.
No i miałem tam swoją e, broń dalekiego zasięgu, podjechałem pod tą bazę, zostawiłem furę, bo ja już tym takim, wiesz, impostem dużym jeżdżę, żeby te tam pięćset paczek na pakę wsadzać. E, zostawiłem ją dosyć daleko od bazy, no i poszedłem na prawą stronę, żeby tam wszystkich ze wzgórza zobaczyć i tak dalej, nie? I kurde, ku mojemu zdziwieniu, jeden z tych yy, ziomków, którzy tam tej bazy pilnowali, wyobraź sobie, że pobiegł, zajumał mi moją ciężarówkę InPosta, pojechał nią do swojej bazy i zaczął wypakowywać paczki yy, z niej i chować jej do tego kontenera ichnego, nie? I normalnie jak przyszedłem, to połowę już miał pochowaną. Jakby go zlikwidowałem, odebrałem to, ale normalnie, wiesz, furę ci mogą zajumać, nie?
Słucham?
No poważnie.
<laughs> O panie.
Tutaj jest taki y, teoria spiskowa, bo jak się ten, słuchaj, jak się, jak bierzesz prysznic, to wychodzisz bez y, zawartości pęcherza, więc wydaje mi się, że wiemy, co się z tym dzieje. Bo ja zawsze się kąpałem i miałem zero, słuchaj.
Powiem...
<laughs>
<laughs> Po, Powiem, <laughs> powiem ci tak, nawet w dzisiejszych czasach, kiedy jeszcze nie mamy aż takiej tragedii klimatycznej, już się poleca sikanie pod prysznicem. Więc w sytuacji, kiedy zginęło, nie wiem ile, ile dziesiąt procent ludności świata i trudno jest wyjść na zewnątrz, bo pada deszcz, który z ciebie robi boomera, to myślę, że, że każdy się pogodził z tym, że może jednak lepiej sikać pod prysznicem. Jeszcze...
Wszystkich bolasami bez butów.
Bez butów? W ogóle co, co się dokładnie dzieje, jak się zdejmie buty? Bo ja nawet nie wiem, szczerze mówiąc.
Stamina się chyba szybciej kończy, może traci energię, ale na pewno chodzi też tak dziwnie. Go, no i mi jest przykro, że go buty, stopy bolą.
Hmm. Dobra, chyba jakieś, jakieś bolas fu trzeba będzie tutaj uprawiać. Nie widzę innej opcji.
Tak jest.
Dobra, tam kij z tym plecakiem. O Jezus, przecież to tak wygląda. Zmień długość przewodu? No, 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 byku. Co się dzieje? Co to takie krzywe jest? Fantastycznie! Dobra. Czy, czy czerwone oznacza, że trafia?
Czerwone to chyba, że dobrze jest, tak.
Aha, to ja czekałem na niebieskie!
<laughs>
Jezus Maria, naprawdę?
Bo to akcja, wiesz.
Świetnie, dobra.
<laughs>
A ile, ile ja mam strzałów z tych bolasów? Dobra, proszę cię.
No to po prostu Kojima sobie sprawdził gdzieś tam Atlas, wyszło mu, że jest coś takiego, no i zaadaptował.
Mhm.
Więc dużo z tych takich rzeczy, co ty mówisz, akurat jest takie prowilentne, jeżeli chodzi o zwłaszcza niego, gdzie, gdzie to wszystko jest gdzieś tam brane i potem właśnie prze, przekręcane w jakiś taki, albo ubierane w jakąś taką niesamowitą historię, że dużo z tych terminów nawet, które są nazwą, wiesz, Die Hard Man nazywa się John McClane, nie? Więc jakby... <chuckles> Tak, to jest, to jest normalnie w tej, tak, w tej grze on się nazywa John McClane i nazywa się Die Hard Man.
Naprawdę? <laughs> Serio? To... Wytyfy, nie wiedziałem. Tylko posiadam, żeby tylko pić wodę i sikać. Nowy cel. No nie, ta stamina za szybko wraca.
No to to ogólne takie zmęczenie musisz mieć. Jakby z, no.
<clears throat> Właśnie. Z, za dużo tutaj... Z, za często mam okazję odpoczywać.
Tak, tak, to prawda.
Za dobrze jest. Zlecenie na zapasy broni. Nie będę nikomu broni dawał. No i co? No i mam już most gotowy. W ogóle nad niczym się nie trzeba zastanawiać. Strażnica też już czeka na oznaczenie tych przeciwników. Słuchaj, no zapraszam.
<laughs> Nie będę, nie będę ci spoilował jak.
Da, jak złapię pierwszego kangura, to ci na Discordzie dam timestampa do mojego filmu.
Dobrze. Chętnie, chętnie to zobaczę, bo myślę, że parsknie.
Powiem tak. E, <laughs> mam tutaj e, most, który ma siedem tysięcy osiemset lajków. Trochę mnie kusi wziąć go, rozpieprzyć i postawić swój most. Ale on jest już na poziom trzeci, więc trochę jakby mam wrażenie żal. Ale z drugiej strony bardzo kusi.
<chuckles> Jeszcze możesz skakać X-em.
O mój Boże.
<laughs>
Świat umiera. Zmarli wracają do życia. Typ ładuje metal na motocykl i robi hopki na wheelie. Niesamowite.
I po drabinie.
Jednak można się bawić jeszcze w tych czasach.
<chuckles>
A pamiętasz, jak rysowaliśmy kółka na piasku, kiedy ciocia Bożenka umierała bez, w swoim schronie, bez, bez materiałów leczniczych?
<chuckles> Jak byłem mały, to patykiem to robiłem, dziś motocyklem za grube bańki.
Niesamowite. W sumie nie wiem, czy taki cenny jest ten motocykl, jeżeli możesz go wykraftować z paru, z paru jakichś tam zasobów, które akurat siedzą w bazie.
No właśnie. Ktoś go ewidentnie zostawił.
Idź na piechotę, a motocykl na garba. To by było coś. Wydaje mi się, że jest tutaj w tym Death Stranding jakaś technologia, która pozwala kompresować pojazdy i zabierać jakoś ze sobą chyba? Gdzieś mi się coś takiego przewinęło. Ale mogę się mylić.
Znaczy da się tą, da się kontenerem wysłać, e, tym, jak masz ten monorail zrobiony.
To może o to, to może o to chodziło. Ten moment.
O to chyba chodziło.
Próbuję rozkminić, jak jechać Willy tyłem. <laughs> Nie zastanawiam się, ty. Zastanawiam się, czy to jest w ogóle możliwe. Mogę sobie wstać.
A jest wsteczny? Jest! Jeszcze skocz.
Oczywiście. No, czekaj, czekaj, to teraz tyłem. Bo ja chciałem właśnie dojechać tyłem do tego mostu.
Challenge, challenge największy.
Sprawdzamy możliwości trójkołowca.
Tyłem, tyłem skacząc.
E, tylko ciężko się skręca. Nic nie widzę. O. No i to rozumiem. Jak taki pan Józio, który wóz, na wózek widłowy dopiero zrobił sobie licencję.
Jest okej. Widać, że robisz w tej robocie przynajmniej dwadzieścia lat.
Dobra, no właśnie. Ja wiem, jak optymalnie poruszać się na takich maszynach. Da radę to się teraz otworzyć?
Za blisko stanąłeś, teraz nie wyjedzie.
O Boże! No mówiłem, że ledwo dopiero licencję zrobiłem, bez przesady.
E.
Dobra. Już, już. Ja nie wiem, czy ja jakby muszę... Czy on, on złapie teraz ten, ten motocykl, jak że ma materiały?
Nie, wystarczy. Powinien być okej. Powinien, nie, powinien być okej. I zła-, w sensie złapie, złapie.
Sprawdzam. Ukończ obiekt. No i to rozumiem.
To jest super, że można podjechać pojazdem do tych wytwarzarek jakichkolwiek i to ci łapie wtedy z bagażnika. No i masz swój most.
Dobra.
Liczę, y, życzę ci tysięcy lajków. Ja jak spotkam, też zalajkuję.
No bo ja mam nadzieję, to jest takie pierwsze miejsce, gdzie na, na tej mapie mam wrażenie, gdzie most naprawdę może się przydać.
No ja już tu ulicę właśnie miałem, więc...
Pff, dobra, okej.
No przyfarciło się.
Pan, pan bogaty z wyższych sfer, z lepszego bunkra chyba <laughs> wychowany. U mnie, u mnie to kryptobioty to tylko tam biedaki jadły. My to mieliśmy stejki. <laughs> Droga do szkoły starego be like. <laughs>
<laughs>
Ja myślę, że każde zlecenie w tym Death Strandingu, jakie się wykonuje, to jest droga do szkoły starego. Moment, bo ja jeszcze bym z tej strażnicy tylko skorzystał. Jedź motocyklu! Świecące kółko przed wejściem do schronów to miejsce, gdzie możesz zatrzymać się pojazdem bez wyciągania przesyłek oddać je. Okej. A to jest w ogóle do siedziby rządu. Ty, tyle, tyle randomowych rzeczy? No dobra, no nie mogę się powstrzymać, jak to już tutaj jest, bo potem załatwię tych ludzi i zapomnę o tym kompletnie.
Kurde, bierz. I na jednym kole.
Na jednym kole tyłem, oczywiście.
Skacząc.
Prośba o pomoc. Coś tu jeszcze jest? Chyba nie. No i bez tej strażnicy to bym nie miał pojęcia. Kocham walczyć rzucając paczkami od czasów boss fighta w jedynce. To już w jedynce się tak dało radę robić? A, to jestem pod wrażeniem.
Mm.
No ja chyba ani jednego przeciwnika nie pokonałem w jedynce rzucając paczkami, więc mogę spróbować, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Ech, no dobra, to na przeciwników, paczki w rękach, wykorzystywanie Dolmana do obserwacji terenu. Słucham? Wydaje mi się, czy można... Ty, moment, czy ja mogę nim rzucić, by on mi recon robił?
Nie możesz... Mo tak, może on jest jako kamera.
Słucham?
Leć! Holy shit! Nie, jakie zajebiste. Dobra, tego się nie spodziewałem. A można nim rzucić w przeciwnika? <laughs> W sensie zadać mu, zadać mu obrażenia?
<laughs> Tego nie sprawdzałem.
Ceramika w takim razie w dłoń.
<laughs>
Idziemy na dół. No to może, to może się źle skończyć. Ale jestem gotów zaryzykować. Slow motion na drabinie. Zjedź? No zjedź, zjedź. Zjedź, byku!
Kwadrat trzymając, po prostu jak strażak zjeżdżasz. No.
Mordo! <laughs> Cholera jasna, nie!
Leć, leć.
Nie! Dobra, jest źle. Mają karabiny. Dobra, czas zrewidować w takim razie plan. Rzucanie paczkami nie działa dobrze, jak oni do mnie strzelają z karabinu. Gdzie są moje bolasy? Dobra, byku, hono tutaj. Zobaczymy, czy to podziała tak, jak widziałem, ale nie jestem pewien. Ho, ho! O! Nie, kompletnie nie podziałało, ale...
O, do, o, a.
Dobra, tego bolasa.
Ale flying knee było, flying knee było.
Ja chciałem właśnie zrobić ten.
Y, z dwóch nóg?
Właśnie. Tak, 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 ten taki wykop.
A to nie potrzebujesz tych butów takich bojowych przypadkiem do tego?
Może potrzebuję butów? Nie jestem pewien.
One są później.
Dobra, zatłukłem go po prostu. Mam nadzieję, że tylko ogłuszyłem, szczerze mówiąc.
Ulica, prawo ulicy. Ja mam takie wrażenie, że oni się rozwiązują sobie nawzajem.
Dobra, nieś. Uwaga, rzut paczką. O!
Aj.
Udało się! <laughs> Trafiłem go!
Jest!
Nie.
Pięknie!
Wystrzeliło go po ścianie jeszcze do góry.
<laughs> Go wys- Powiem ci, twój rzut jest potężny.
Niesamowite. No słuchaj.
<laughs> Nigdy nie widziałem typa wkomponowanego w beton.
<laughs> Jak, ci, jak go wygięło fantastycznie.
<laughs>
Nogi piachem uwalone, głowa zatarta.
To jest challenge. Dostałeś trzy razy S. Trzy razy S za ten challenge.
Dante byłby dumny. Czy ja kogoś jeszcze słyszę, czy mi się wydaje?
<laughs>
Jeszcze czterech jest. No to ceramika z powrotem w dłoń.
E.
Let's go.
<chuckles>
I, I chyba coś mi gdzieś kiedyś mignęło na temat właśnie tego, że jakaś ręka, ręka przeszczepiona przyjęła kontrolę.
Tak, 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 tak. Tam jest, tam jest dziesięć tysięcy zakrętów, stary, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy.
Niesamowite. Ale, tu, ale tu, tutaj przecież też mamy Tarmena, który ma rękę zgubił w smole, no i dzięki temu rękę, ręka tam pozwala mu badać prądy smolne i poruszać się Magellanem.
Tak.
Kojima naprawdę na podstawie niektórych rzeczy jest grzmotnięty i być może odpadnięte ręce to jedna z tych rzeczy. Dobra porada.
O, to są te takie po lewej stronie były te budowle, nie?
Które budowle?
Oto. To to. No to jest ten do naprawienia, tak?
Więc to tam, tak?
Nie, nie, po, po prawej, po prawej. To chyba jest.
Czekaj, bo, bo ty masz odbicie lustrzane. Masz na myśli...
Nie, no tak, ja dobrze grę widzę. Nie no, miałeś. Jak jechałeś do przodu, to grasz w odbiciu lustra?
Masz na myśli to? Nie, to jest układanka.
Nie, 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 nie. No jedzie-, jedziesz prosto. A nie, po tej drugiej prawej, po lewej.
<laughs> A.
<laughs> Bo to było, bo to było z prawej strony mojego ek-, dobra, nieważne.
Matko Bosko, wróciłem z placu zabaw z dzieciakami, jednego już trzeba było na barana nieść. Gdzie był kurier, kiedy ja się pytam? No, już jedno dziecko sam cały czas nosi, ale na klacie. Nie jestem pewien, czy jest kwalifikowany, żeby nosić go w inny sposób.
Poza tym widząc, jak on się tym dzieckiem opiekuje, ja nie wiem, czy chciałbym mu przeznaczyć swoje.
Tak, no ja, ja widziałem jakiś klip, ktoś, ktoś, ktoś jeździł jeszcze na samym początku gry w Meksyku, jak jest Lou.
<laughs>
Jak jest Lu, to jak jeździsz po drabinach, to on, wiesz, tam jest w tym ubranku, a nie, a nie w, <laughs> a nie w dziecko z przodu i jak się przyjrzysz po prostu, jak jeździsz po drabinach, to milimetra brakuje, żeby on po prostu rył twarzą po tej drabinie w jedną i w drugą stronę.
I dziecko z przodu do drabiny, rozumiem. Oh no. Oj. Gł- <laughs>
Jak w tym klipie z Dark Soulsów kiedyś, co on uderza takim metalowym kapeluszem o drabinę.
O Jesus. <laughs> Tak, tak, tak.
To mógł być Lu. Ale on nie wymagał, żebym wrócił do niego z tą ceramiką.
No tak, ale
Ale dobra, fair.
Jesteś pewien?
Z zrobię, z zrobię to w takiej kolejności.
Nie, czekaj, no ale jesteś pewien? Sprawdźmy.
Jestem pra... <laughs> Zabrzmiałeś jak Hubert Urbański, zadający ostatnie pytanie w Milionerach.
<laughs>
I ten egzoszkielet będzie mógł być lepszy faktycznie.
Liczę na to, liczę.
Ty! Nie! Nie!
Najgorzej, ich czasami nie widać, mi też jest tak przykro wtedy, ale to już nic się nie wydarzy.
Nie! Czy to jest Jerzy?
Ty, ty, ty. Ty, ty, ty.
Jedyne moje doświadczenie to strach przed wścieklizną i, i ich krzyki, które są przerażające, bo to nawet jak dziecko brzmi w odpowiednich warunkach.
I tak jest mniejsze niebezpieczeństwo, niż byś był kurczakiem, słuchaj.
Czy ja? A dlaczego akurat kurczakiem?
No bo byś był potencjalnym śniadaniem dla takiego lisa.
A, to, to też prawda. A w takim sensie ja myślałem, że kurczak dla mnie może być zagrożeniem.
Nie, nie, dla nie, nie, nie.
<laughs> Jakoś tak zacząłem to interpretować.
Nie, to
Właśnie ja pamiętam do dziś, jak grałem w Returnala, którego swoją drogą przeszedłem trzy czwarte Returnala za pierwszym podejściem, bo nie zginąłem w miejscu, w którym jest zdesignowane, żeby zginąć po raz pierwszy i dotarłem, dotarłem do przedostatniego biomu i dopiero tam się wywaliłem.
Mm. O! Okej.
Po jakichś chyba trzech godzinach rozgrywki umarłem po raz pierwszy.
Okej.
I tam był ten system, że jak dociśniesz do połowy tego adaptacyjnego triggera, to masz jedno celowanie, jak dociśniesz do końca, to masz drugie.
Nieźle. Tak, tak.
Nie potrafiłem tak grać.
Tak.
Ja tak się po prostu spinam, jak naciskam te triggery, że ja zawsze go naciskałem do końca.
Okej.
Ja nie mam w sobie na tyle samokontroli, żeby go nacisnąć do połowy i tak trzymać.
Okej.
A ten, powiedzmy, <laughs> resistance, który DualSense robi, to było za mało dla mnie, bo musiałbym go mieć po prostu fizyczny blok. Czy, czy, czy nie? Coś do mnie bije w tej chwili. Nie wiem dlaczego nabój...
Ależ pięknie.
Nie wiem, nie wiem dlaczego nabój usypiający powinien trafić konkretnie w głowę. Powinien... O, nie musieć! Jezus Maria. Pięknie dzida przeleciała. Dobra, trochę ich tutaj biegnie. Ej, ej, ej.
Taki wiesz, bezpośredni ibuprom do mózgu, wiesz.
Cholera jasna. Powiem ci, czasami miałbym ochotę na coś takiego. O, byku. No, no, no. Ojej, ty, nie, bo to takiego zooma przecież robi.
Nie, nie. <unintelligible> Tak jest.
Come on! Dobra, byku. Denerwujesz mnie. Dobra, czas w takim razie na zmianę taktyki. Gdzie są bolasy?
Tak jest. Bolas action.
Bolas action zawsze będzie lepszy niż jakikolwiek inny action. O!
Ależ <unintelligible>
Ależ unik. Ty, zaraz spadnę z tych kamieni, nawet nie będę wiedział, co się stało.
Nawet ci nie przeszkadza w tym, co robisz.
Złapany, złapany. Elektropręta może bym podniósł też? Tam chyba jakaś elektryczność już leci.
Nawet nie wiem.
Możesz go zeskanować.
No właśnie, czy ten odradek to w ogóle sięgnie tam do niego?
Tak.
A dobra, łazi po drabinie.
Sięgam.
Ja szanuję, szanuję jakby miłość do drabin. Drabina paradoksalnie w ogóle była bardzo dużą częścią całej historii mojego kanału. Bo, bo jak zaczynałem, to miałem biurko na dolnym piętrze łóżka piętrowego i zawsze w kadrze mojej kamerki była drabina widoczna.
Tak. A.
Więc jak ja wstawałem, to zostawała drabina i narodził się mem drabiny Tivolta. Go!
<laughs> Ja też tak zrobiłem.
<laughs> A co, a co ja, co ja się będę ograniczał?
Pomiędzy między uda.
Gościu, nie, nie wiem, czy planował mnie uśpić, czy planował mnie zabić, ale w jednym i w drugim wypadku pocierpi z mojej ręki.
To jest To chyba
A jak to się pięknie poukładało. No i powiem ci, dzięki temu całemu progresowi, jaki udało się poczynić na tym streamie, w końcu czuję się jak w tym Death Stranding, które pamiętałem. Że jasne, masz misję, że musisz iść od tego miejsca do tego, ale jak masz ochotę, to po drodze masz tyle po prostu innych rzeczy do roboty, te właśnie obozy, możesz ich wystrzelać, możesz ich, możesz ich um, uśpić, możesz zgnieść im jaja, e, właściwie <laughs> odbierając im, im, im resztę szczęści z życia.
Tak.
I, I to wszystko się dzieje gdzieś po drodze, bo wpadasz ciągle na te obozy. A tak do, do tej pory czułem się mocno, jakbym był właśnie na szynach jakiegoś, e, jakiejś trasy, którą musiałem podążać, a teraz coraz bardziej czuję, że się to otwiera. <laughs> Czekaj, nie, puszczaj tą paczkę. Mamy tu jeszcze jednego do ogarnięcia. Dlaczego mnie to tak bawi? O! <laughs> Niesamowite.
Metalowym egzoszkieletem w ogóle.
<laughs> Tak, to prawda. Ale w końcu, w końcu gdzieś zobaczysz w moim wykonaniu, może w mojej personalnej galerii na, na, na koncie PlayStationowym idealnego Nutcrackera.
Ale będzie. I wysłać ten hashtag Hideo Kojima thank you.
Tak, oznaczę go na Twitterze. Thank you for this. Thank you for allowing me to experience this.
dziesięć na dziesięć.
Dla mnie to już jest dziesięć na dziesięć. Nowa miniaturka do serii. <laughs> To by było coś.
Co miniaturka, to inny chłop, ale to samo kopię.
<laughs> Tak, no. No i potem wiesz, ma, mam już kończyć nagranie, ale nikomu jeszcze kopa w jaja nie sprzedałem, więc muszę, muszę jakiegoś znaleźć.
Oj.
Dobra, chyba już wszyscy są skopani. No ja myślę, że to, mo- to może być taktyka.
Tak naprawdę.
To może być taktyka. Najpierw usypiam wszystkich albo bolasami, a potem kop w jaja na do widzenia.